Dzień dobry, witajcie, cześć, fizjoterapeuta Konrad w nagraniu o tarczycy. Tarczyca to mały gruczoł, który ma wielki wpływ na nasze zdrowie. Jak rozpoznać problemy z tarczycą i wspierać jej funkcjonowanie? Tarczyca to niewielki gruczoł w kształcie motyla, znajdujący się w przedniej części szyi. Choć jej rozmiar jest niewielki, ma ogromny wpływ na cały organizm. Produkuje dwa podstawowe hormony, tyroksynę T cztery i trójjodotyroninę T trzy, które regulują metabolizm, czyli tempo, w jakim organizm zużywa energię. Wpływają one niemal na wszystkie układy, od pracy serca i mięśni, przez układ nerwowy, aż po funkcjonowanie układu pokarmowego. Najczęstsze choroby tarczycy. Problemy z tarczycą są coraz powszechniejsze i dotyczą zarówno kobiet, jak i mężczyzn, choć częściej występują u kobiet. Niedoczynność tarczycy polega na zbyt małej produkcji hormonów tarczycy. Objawia się zmęczeniem, sennością, przyrostem masy ciała, suchością skóry, wypadaniem włosów i problemami z koncentracją. Nadczynność tarczycy to stan odwrotny, objawiający się spadkiem masy ciała mimo zwiększonego apetytu, kołataniem serca, drażliwością i nadmiernym poceniem się. Choroba Hashimoto, autoimmunologiczne zapalenie tarczycy prowadzące do niedoczynności. Choroba Gravesa-Basedowa, autoimmunologiczna choroba prowadząca do nadczynności, często z wytrzeszczem oczu. Guzki tarczycy, w większości łagodne, wymagają jednak diagnostyki. Objawy problemów z tarczycą i jak je rozpoznać? Do najczęstszych objawów należą przewlekłe zmęczenie, wahania masy ciała, wypadanie włosów, zaburzenia koncentracji, zmiany nastroju, zaburzenia miesiączkowania u kobiet, kołatanie serca, wrażliwość na zimno lub nadmierne pocenie się. Jaką diagnostykę należy wykonać? Jakie badania warto zrobić, aby zdiagnozować naszą tarczycę? Podstawowym badaniem jest poziom T S H. W razie nieprawidłowości warto także zbadać poziom F T trzy i F T cztery, przeciwciała anty-T P O, anty-T G oraz wykonać U S G tarczycy. Jaki jest wpływ stylu życia na tarczycę? Styl życia odgrywa ważną rolę w utrzymaniu prawidłowego funkcjonowania tarczycy. Stres i kortyzol negatywnie wpływają na gospodarkę hormonalną. Dlatego warto stosować techniki relaksacyjne, dietę bogatą w jod, selen, cynk i witaminę D, Także możemy wspierać tarczycę, stosując taką dietę. Umiarkowana aktywność fizyczna oraz odpowiednia ilość snu także są kluczowe w zdrowiu tarczycy. Wsparcie terapeutyczne i leczenie. Leczenie zależy od wielu zaburzeń. Niedoczynność zwykle wymaga substytucji hormonalnej. Nadczynność leków tyreostatycznych, jodu radioaktywnego lub operacji. Choroby autoimmunologiczne wymagają monitorowania i wsparcia dietetycznego. Podsumowując, jak codziennie dbać o tarczycę? Zdrowa tarczyca to fundament dobrego samopoczucia. Należy wykonywać regularne badania, dbać o dietę, unikać przewlekłego stresu, wysypiać się i prowadzić aktywny tryb życia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.